Morowa dziewica to demoniczna postać będąca personifikacją powietrza, czyli zarazy. Przemierzała świat pod postacią bardzo chudej, chorobliwie bladej niewiasty okrytej białą płachtą. Napotkawszy na drodze samotnego wędrowca, często wskakiwała nieszczęśnikowi na kark i kazała obnosić się po wsiach i miastach. Tam, gdzie przeszła, machając okrwawioną chustką, ludzie masowo chorowali i umierali w straszliwych męczarniach. Domy i ulice zapełniały się ciałami, których nie miał kto grzebać. Pojawienie się morowej dziewicy wywoływało monstrualny strach, nieporównywalny do niczego innego. Ludzie uciekali w panice z miast i wsi do lasu, byle jak najdalej od zarazy. Część mieszkańców, wykorzystując sytuację, przystępowała do grabieży i podpaleń. Chorzy oszalali z bólu i rozpaczy, rzucali się na zdrowych, by ich pociągnąć ze sobą do grobu. Zanikały więzy rodzinne i społeczne, a ludzie odchodzili od zmysłów. Nieliczni tylko zachowywali godność, starając się dostosować do sytuacji. Nic więc dziwnego, że w modlitwach błagalnych prośba o oddalenie zarazy umieszczona została na pierwszym miejscu. Od powietrza, głodu, ognia i wojny. Wybaw nas, Panie. Aby ochronić się przed morową dziewicą, ludzie chwytali się różnych metod. Często mieszkańcy zagrożonych terenów zaznaczali wokół wioski magiczną granicę, na przykład orząc ziemię zaprzęgiem ciągniętym przez parę bliźniaczych wołów, a kierowanych przez bliźniaków. Czasem jednak w strachu posuwano się do okrutnych praktyk magicznych. Na przykład w 1831 roku mieszkańcy wsi Lubiszyce na Polesiu, by uchronić się przed zarazą, zakopali żywą kobietę razem z kogutem i wroną. Zarazą określano dawniej wiele różnych chorób zakaźnych, ale najgorszą i budzącą największą grozę była niewątpliwie dżuma, zwana też czarną śmiercią. Przywędrowała do Włoch drogą morską około 1346 roku. Przez następne 3 lata rozprzestrzeniła się na całą Europę, zabijając 1/3 mieszkańców, czyli około 25 milionów ludzi. W późniejszych wiekach dżuma wracała jeszcze wiele razy, jednak nigdy już w tak ogromnym rozmiarze. Oto jak wyglądał strój medyka udzielającego pomocy chorym w czasie zarazy. Dziób ptasiej maski był wypełniony wonnymi olejkami, które miały chronić przed zarażeniem i tłumić fetor rozkładających się zwłok.